No, jesteśmy w jakimś burdellu? Czy to nie jest dziwne? Tej, ta gra... Ta gra była pierwsza przed genderem. Ej, czy to nie wygląda... Ta twarz nie wygląda wam znajomo? Wow! To był głupi pomysł. To nie... Co? Policja? Jaka policja? Ej, dupeczki, jak coś, to ja nie przychodziłem tędy, nie? O, kurwa! Chodźmy do restauracji, tu na pewno będzie bezpieczniej. O, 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 fu! Kupa bez siku. Wow! Wow! O, nie, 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 nie! Ja dopiero co zacząłem grę! Skurwysyny! No gin, kurwa! To jest, czy to jest, czy to jest łatwy tryb gry? To jest kurwa łatwy tryb gry, ja się pytam, pytam.